Dlatego ja jestem zwolennikiem tego, żeby złożyć teraz poselską wersję obniżki składki zdrowotnej, którą będzie akceptowała Konfederacja, bo powiedzieli wprost, że zaakceptują ją, jeżeli nie będzie podwyżki dla ryczałtowców, i uważam, że to jest dokładnie ten gest, który powinniśmy wykonać, że idziemy w kierunku postulatów Konfederacji i w ten sposób można będzie przyciągnąć ten elektorat.
Ale jak pan traktuje wyborców w ogóle?
Ja mówię o tym, mówię w ten sposób, że pokazuję, no jak traktuję, wprost.
Jak pan elektorat traktuje? Przyciągnie pan obietnicą?
No nie, bo robię to, co oni chcą. No proszę pana, robimy to, czego chcą wyborcy Konfederacji.
Pół roku. Ja mam nadzieję, że jesteśmy naprawdę
Panie, wie pan co, no ale pan naprawdę, no nie chcę pana obrażać, ale pan, ale nie, proszę pana, trochę, żeby pan zapanował nad emocjami.
trzecią.
Święto demokracji.
Pan więcej gada niż myśli.
Świętujmy.
Przerywa pan każdemu. Proszę pana, no niech pan się trochę kindersztuby, no naprawdę.
A co pan z tą kindersztubą niemiecką, tak?
Ale niech nie
Oj.
To jest, w Polsce się tego słowa używa. Ale zna pan to słowo?
Doszło już do Niemców
Zna pan
A niech pan mi się
też.
to słowo?
nie drze do ucha.
Zna pan to słowo, czy nie?
Co pan tak wrzasnął?
Ale zna pan to słowo, czy nie rozumie pan?
Nie znam niemieckiego.
Szanowni Państwo, powoli musimy zmierzać do końca.
Ale pan rozumie, ale to jest polskie słowo.
A jaki pan zna?
Powoli musimy.
Nie wiem.